Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, trzydziestego pierwszego marca, czas na minutę z tarotem. Karty, bo nie jest to jedna karta na dziś, to dokładnie ta sama karta, którą wylosowałam wczoraj. As mieczy, więc ta siła woli, intelekt, być może wykorzystywanie nowych pomysłów i nowych idei, czekanie, nawet nie czekanie, tylko wychwycenie tego momentu oświetlenia całego. Być może rzeczywiście po raz drugi jest potrzebne nam przypomnienie, żeby zrobić taką burzę mózgów, żeby przemyśleć teraz jeszcze. Natomiast jeżeli chcecie dokładnie wysłuchać, co ta karta niesie ze sobą, zapraszam Was do wczorajszego, do wczorajszej minuty z tarotem. Postanowiłam jednak dolosować, nie byłabym sobą, postanowiłam jednak dolosować karty, ale o co chodzi dokładnie, jak się z tym uporać i jak do tego podejść. No i jest to siódemka pentakli, jakby zupełnie inna energia, bo tu już jesteśmy w żywiole ziemi. I siódemka przede wszystkim to jest cierpliwość, takie szacowanie, zastanawianie się, co jest gotowe, który pomysł, czy który plon tak zwany jest gotowy, który być może jeszcze musi dojrzewać, jeszcze trzeba go dopracować. To jest efekt naszych działań i naszej pracy, więc wszystkie pomysły, wszystkie idee, które do tej pory gdzieś tam zaczynają się klarować, to niestety to nie, samo z siebie się nie, nie przydarzy. To jest czas pracy, to jest czas zastanawiania się i rozważania, a właściwie efekty naszej pracy, które dopiero powoli będą zaczynały się pojawiać. Ta karta, jakbyśmy się jej przyjrzeli, to popatrzmy nawet na tę linię. Być może potrzebny jest nam zwrot akcji, być może potrzebny jest nam jakby troszeczkę inne podejście. Ta karta też jest, to jest prosta, zwykła e, siódemka e, e, pentakli, która wydaje się być taką dosyć stabilną i być może mało spektakularną drogą rozwoju, ale rzeczywiście to jest być może okres właśnie takiej niepewności, kontemplacji, zastanawiania się, no tyle już się napracowaliśmy, tyle już się nastaraliśmy, ale jeszcze jakiś, w jakiś sposób, nie wiem, nie widzimy tych nagród, tych, tych zysków, które chcielibyśmy zyskać. Dlatego też dochodzimy do wniosku i zastanawiamy się, czy to była porażka, czy to był sukces, czy tych sukcesów nie, czy nagród nie powinno być więcej. To jest idealny czas, żeby zamiast tylko postrzegać pewne sytuacje, rzeczywiście podejść do tego logicznie, podejść do tego na zasadzie przeanalizowania naszego działania, szczególnie kiedy mówimy o tych dwóch kartach. Być może nagrody czy nasze sukcesy niekoniecznie muszą być zmonetyzowane, niekoniecznie muszą być pieniężne, ale faktycznie sposób, w jaki działamy i działania, które popychają nas do przodu, być może są nagrodą nie w takim wymiernym, materialnym znaczeniu. Warto więc przyjrzeć się naszym działaniom, warto przyjrzeć się, przepraszam, że tak siebie zasłaniam, ale chciałabym pokazać Wam karty. Warto przyjrzeć się Czy ta jasność umysłu w asie, czy ta klarowność wizji była rzeczywiście wystarczająca? Czy ten piorun, czy te pioruny, które uderzyły, rzeczywiście rozjaśniły nam sytuację? Bo być może potrzebujemy zastanowić się raz jeszcze. Być może nie potrafimy się zdecydować i w którą stronę pójść. Być może należy zmienić kierunek działania, skorygować go troszeczkę. A to, że nie zawsze potrafimy jej rozpoznać, też jest takie znamienne. I myślę sobie, że to jest takie fajne przesłanie. Jeszcze raz przypomnę. Cierpliwe, metodyczne działanie. Nie, nie angażujmy się we wszystko naraz. Spróbujmy być może zmienić kierunek działania, wybrać te elementy, które są w tej chwili dostępne, a inne być może będą musiały troszeczkę poczekać. I takie jest przesłanie na wtorek. Mam nadzieję, że, że nam się to przyda. Ciekawa jestem, aż bardzo mnie ciekawi, jak to będzie jutro. Życzę Wam wspaniałego dnia. Do usłyszenia.